Cześć wszystkim, trener kolekcjoner z tej strony. Dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejne zakupy srebra. Ostatnie, robione przy okazji ostatnich większych spadków na srebrze. To jest właśnie powiedzmy ten zestaw, który sobie zamówiłem przy ostatnich spadkach. Nie wiem jak Wy, mam nadzieję, że też robiliście zakupy, ponieważ w porównaniu do tego, do cen z dzisiaj, no to okazało się, że to była bardzo dobra decyzja, tak? W zasadzie kupiłem sam bulion, tak, plus no te dwie koale, które można powiedzieć, że taki trochę bulion plus, tak, jeśli chodzi o ceny, no to widzicie, po 112, 113, 114, niecałe 115 zł kupowałem te monety, także w porównaniu do dzisiaj najtańszy bulion, jak widzicie, 124 zł na Metal Markecie, to jest cena startowa, natomiast to są starsze roczniki. No i jeżeli już przechodzimy do 22 roku, chociaż tu i tak widzicie, zapytaj o dostępność, jest tak, że one nie są tak po prostu dostępne. 124, 125, 126 zł i więcej, także no i jak widać jest wszędzie zapytaj o dostępność, także nie są tak od ręki. Ten kangurek z 20 roku 126 zł, tak, z groszami. Także w tej perspektywie te zakupy od 112 do niespełna 115 zł wydają się, no i były bardzo, bardzo korzystne. Także, no właśnie, kiedy kupować to srebro? Na tych właśnie spadkach, wyczekiwać spadków. Każdy ma tam swoją jakąś pewnie kwotę, za którą chce kupować. Każdy ma jakiś tam przedział cenowy, dla kogo jest to srebro atrakcyjne. Dla mnie to jest te 110-115 zł. Uważam, że wtedy jak są w tych cenach, to raczej się bardzo nie zastanawiam. Pewnie można było ustrzelić w cenach niższych niż 112 zł. Tu moja najtańszy to był po 112 z groszami. Także kto ustrzelił jeszcze taniej, to gratuluję. Natomiast ja kupuję bez jakiegoś spiny, bez ciśnienia. Nie kupuję tego na tydzień, dwa czy rok, tylko na długi okres, wieloletni, w perspektywie nawet 10, 15, 20 lat i więcej. Także no i w tej perspektywie te parę złotych na monecie pewnie nie gra większej roli, można by powiedzieć. I nawet z perspektywy cen za 10, 15, 20 lat to i ceny dzisiejsze są atrakcyjne. Natomiast jeżeli możemy kupić coś taniej, no to wiadomo, chcemy kupić taniej. Także to w kontekście, kiedy kupować srebro na spadkach. A w długiej perspektywie czasowej ma mniejsze znaczenie, im dłuższą perspektywę czasową mamy. Natomiast fajnie jest kupić coś taniej. Ok, no i co kupiłem, tak? To były zakupy w Metal Markecie. Otworzyłem zamówienie standardowo i sobie dokładałem po prostu kolejne, kolejne sztuki. No chociaż to było szybki strzał, to tutaj chyba zrobiłem jednak zakupy za jednym zamachem. Te dwie koale były tylko ciut wcześniej chyba kupione, natomiast reszta pozostałe 11 uncji, tak? 2, 4, 6, 8, 11 uncji pozostałego bulionu kupiłem za jednym zamachem, tak? Kupiłem to wszystko na Metal Markecie. Te dwie koale były dorzucone do tego zamówienia, ale coś im się chyba pomyliło i je mi wysłali do paczkomatu. No okej, to jakby ich troszkę na moją korzyść się pomylili, natomiast pozostałe sobie zamówiłem po prostu z odbiorem osobistym, tak? Byłem, odebrałem i bez problemu. Natomiast polecam dzwonić i się dopytywać o te zamówienia, bo oni mają jakiś tam czas na odebranie. Jeżeli on minie, no to jakby dodatkowo płacicie, także tu trzeba pilnować tego, tak? Ok, no i co kupiłem? Wszystkie monety z rocznika bieżącego, tak, 23. Kurde, mam tu problem, żeby to wyjąć, więc muszę tak. Także 11 sztuk bulionu podstawowego plus te dwie koale, czyli możemy powiedzieć taki lekki bulion z lekką premią. No i dobra, prześledźmy sobie. Mamy te koale, 23 rocznik. Już wcześniej jakieś zamawiałem, nie wiem, jedną czy dwie sztuki, dorzuciłem kolejne dwie, ponieważ koale tak samo jak kukabury traktuję, czyli o co rocznik, w każdym roczniku chcę mieć przynajmniej jedną sztukę, bo za każdym razem wizerunek jest inny, tak? Także z czasem robi się fajna kolekcja. Ok, na odwrocie fajna rzecz, zauważyłem. Jeszcze mamy wizerunek królowej Elżbiety, ale co ciekawe, mamy tutaj 1952-2022, czyli okres jej tutaj panowania, tak?
No tak, dokładnie nie życia, bo żyła dłużej, sporo dłużej, natomiast mamy okres jej panowania i zauważyłem, że przy okazji innych monet, czyli na przykład przy okazji kangurka, w tym roku mamy dokładnie to samo, tak? 1952-2022. Także, koale już odłożę na bok, także warto, myślę, w tym roku ten bulion na pewno też kupować, nie tylko ze względu na to, że jest tani, znaczy okresowo tani, tak, na spadkach, ale te roczniki może w przyszłości będą miały jakąś tam, może niewielką, bo <laughs> są bite jednak w milionach egzemplarzy, tak? Ale mogą mieć jakąś tam choćby małą premię, więc czemu nie? Czyli koala, kangur, mamy tę samą sytuację. Kanadyjski liść klonowy, tak samo mamy daty panowania Elżbiety. O, tutaj na tej monecie widzicie? Mała skaza, mała, bo mała, ale jest. Ok, czyli dwie koale, dwa kangury, dwa liście klonowe, dwa krugerandy. No na krugerandach już nie ma Elżbiety, tak, to jest zupełnie